Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, dwudziestego ósmego czerwiec dwa tysiące jedenastego. Dzisiaj chciałem powiedzieć parę słów o tak zwanych małych dręczycielach. <laughs> Właściwie o kimś, o kim <laughs> nie powinno się nawet mówić chyba nic, ale, ale może parę słów na ten temat, prawda? Kiedy coś w życiu osiągamy, kiedy do czegoś dążymy, kiedy stawiamy sobie cele, kiedy wyraźnie odróżniamy się od większej, większości ludzi wokół, którzy gdzieś tam idą jak ta cała masa, prawda, bezładnie, od po prostu aby dzisiaj, w tym momencie pojawiają się wokół nas tak zwani mali dręczyciele, prawda? Czyli ludzie, którzy dużo lepiej wiedzą, prawda, w cudzysłowie oczywiście, niż my, o tym, co my robimy, którzy wiedzą, że nam się nie uda, którzy wiedzą, że nie powinniśmy robić tego, co robimy, którzy po prostu mają całą masę przeróżnych porad, którzy, którym się wydaje, że po prostu to, co my robimy, jest zupełnie bez sensu, prawda? I na każdym kroku dają nam w jakiś sposób to odczuć. Tak zwani mali dręczyciele. I każdy, każdy z nas ma takich ludzi wokół i można byłoby powiedzieć, że właściwie, no, gdyby nie oni, to byśmy sobie dawali radę, ale to nieprawda. Właśnie oni są taką wielką motywacją. To właśnie <laughs> często dzięki tym małym dręczycielom jesteśmy w stanie zauważać pewne rzeczy, jesteśmy w stanie jakby koncentrować się dużo lepiej na czymś, co działa, co pracuje. Jesteśmy w stanie właściwie iść mocniej do przodu, ponieważ oni testują naszą wytrwałość, naszą systematyczność, w ogóle naszą wizję, prawda? To ich zapytania, to ich wątpliwości tak jakby sprawdzają w nas poziom naszej wiary i naszej pewności do tego, co robimy. <laughs> Często widziałem taki obrazek, gdzie po prostu malutki taki kieszonkowy piesek, prawda? Jakiś tam ratlerek powiedzmy, prawda? Na widok wielkiego owczarka obszczekiwał go wkoło, latał wkoło niego, prawda? Tam gdzieś hałasu robił tyle, że głowa boli. Owczarek nawet nie, nie, okiem nie mrugnął, prawda? Mógłby tam jednym kłapięciem szczęk połknąć go w całości, prawda? Ale wiedział, że jest dużo większy. Wiedział, że znał swoją wartość może w tym pojęciu, prawda? Dlatego w ogóle nie reagował. Dlatego też nie dajmy się cofnąć do tyłu, nie dajmy się zniechęcić, nie dajmy się małym dręczycielom. Ich uwagi, ich obszczekiwanie, <laughs> nazwijmy to tak, traktujmy jako motywację. Traktujmy jako sprawdzian naszej wiary, naszej siły, a jednocześnie zamieniajmy to na wiatr w nasze żagle, bo przecież tak naprawdę sukces jest rewanżem. Najlepszym rewanżem jest zawsze sukces. Tyle na dzisiaj, do zobaczenia. Hej.